Dziurka zaraz otwieramy! Gdzie, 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 gdzie masz kelnerki? Gdzie kelner, gdzie, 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 gdzie kelnerki? E, szefie, bo ogólnie mamy problem. Dlatego iż, albo ponieważ sześć kelnerek się zwolniło przed sezonem letnim. Yy, no i się zwolniły i zostały w sumie tylko trzy. Zaja, Nilsa i ta, ta, ta trzecia, ta z jej trójki świętej, więc pewnie palą. <laughs> Ja pierdolę, one to są psy na chłopów, a tutaj będzie ruch dzisiaj, więc widzę ciężko dzisiejszy dzień, ale, ale dobra, niech będzie. Za pięć minut mają tutaj stać i masz im przydzielić e, stoliki. Tak jest? A kiedy premia? Yy, no, ja muszę lecieć tam gotować na zaplecze. Sknera!
No i wiecie, ja mu wtedy mówię, że ja jestem kelnerką, a on do mnie, że jestem plebsem pracującym w gastro. Ja do niego takie, no Jezus Maryjko, jak tak można? A Zaja, nie, weź zerwij z tym typem. No dokładnie, jak można tak mówić? Jakby bycie kelnerką nie jest żadnym wstydem. No fakt, czasem podrywają nas jakieś spoki, czasem wywalimy tacy i oddajemy z, z własnej pensji, czasem się nam zdarzy zajarać przed restauracją. No, idzie tu szef. Nie palimy przecież, tylko sobie obgadujemy przy pięć minut przed otwarciem.
Mam nadzieję, że stoliki posprzątane i umyte.
I podłoga domestosem zlana, żeby panu wypaliło mordę.
Nilsa, gdyby nie to, że aktualnie nikt nie chce iść na kelnera, to bym cię zwolnił za pyskowanie.
Ale widzi pan, pan ma nas i jesteśmy super brygadą i oczekujemy premii za to.
Do roboty, bo zaraz otwieram.
Czasami się zastanawiam, czy nie lepiej być dziwką. No moje skarbeńku, siadaj tutaj na to białe krzesło, ja siądę na to brązowe, bo wiem, że nie lubisz i, i w ogóle, więc siadaj. A może ja tym razem chcę na brązowe? Cichutko, cichutko, jesteśmy w restauracji. No to idź na brązowe. Nie. No. Małe te krzesło. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. E, pani z kartami, czy po co pani tutaj? Tak, tak, ja z kartami. E, już przedstawiam kartę. Chwileczkę. Pierwsza i druga. E, ja tu podejdę za pięć minutek, więc niech pan, państwo się zastanowią. E, i, I w sumie to tyle na razie. Dziękuję.
O, patrz, mają tutaj pizzę margaritę. Może masz ochotę? Ja chcę nuggetsy i czekoladę. No dobrze. E, ja wezmę carbonarę. Dzień dobry, zastanowili się Państwo? Tak, ja poproszę carbonarę, a ty chciałeś... E, ja chciałem nuggetsy i gorącą czekoladę. E, niestety nie mamy nuggetsów, bo to włoska restauracja oraz gorącej czekolady. E, zamienniki to polecam z herbatkę sezonową albo lemoniadę, bo jest troszeczkę cieplej, więc orzeźwi fajnie. A może lemoniadę arbuzową, mamy lemoniadę cytrynową, mamy lemoniadę z malinami, więc naprawdę są bardzo dobre. E, a do takich zestawów dla dzieci polecamy margaritkę, one są w fajnej porcji. E, polecamy również spaghetti bolognese. Ja, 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 ja chcę nuggetsy i gorącą czekoladę! Ja pieprzę. Niestety nie podamy, bo nie mamy i no. A nie możecie zrobić wyjątku dla dziecka? Nie mamy nawet składników do tego. To proszę zajść do sklepu. Albo ja mam lepszy pomysł, pani zajdzie do sklepu i zrobi dzieckowi, dziecku e, wymarzoną kolację, czy tam obiad. Nie wiem, po co państwo, jak bardzo pani dysponuje e, jedzeniem, ale no. Ja bym poleciła albo samemu, albo właśnie wybierzenie czegoś innego z listy. No, wychodzimy, chodź Brian. Mama, ja się przewróciłem.
Ale te dupeczki biegają. O Jezus, o Jezus. Kurwa krzesło. Jezus, ale teraz się przez... O, wygodnie mi tak. O, tak się podpiera. O, ide- idealny widok na dupę. O, jaka ta dupeczka jest. A, oj, idzie tu. Oj, oj, ja się pośliniłem.
Szybko, trzeba to. Dobra, nie widać. Dzień dobry, proszę panu. E, czy bym mogła e, zaoferować menu, czy nie za bardzo teraz? Nie wiem, do picia coś?
Nie, menu się nie przyda. Ja poproszę tylko piwo i czy można z panią na randkę, bo pani ma tak ładny tyłek. Aż się przewróciłem.
Mm, ja... Piwo, tak? Dobrze, to ja przyniosę. Boże, Boże, co za skok. Halinka, szybko, bo śpieszymy się do kina. E, pytamy od razu kelnerkę, co jest najszybsze i, bierze, i bierzemy to. E, dobrze, dobrze, Halinka, Halinka, już siadam. Ojej, kitka mi tu przeszkadza. Się dosunę jeszcze. Dobrze, czekamy na kelnerkę. Kelner! Kelner! Dzień dobry, proszę nie wrzeszczeć. E, jest dzisiaj spory ruch, a nas jest tylko trzy i musimy E, niestety, tak, powiedzmy, szybko reagować na każdego klienta, nie tylko na priorytetowych. Rozumiemy, ale my się śpieszymy i proszę tak, e, co najszybciej się przygotuje? E, chyba najszybciej sałatka grecka się przygotuje. Tak myślę. Mogę jeszcze na kuchni dopytać, ale to będzie coś koło dziesięciu minut. O, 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 to poproszę. Albo nie, wie pani co? Ja tu widzę, że macie margaritę i margarita już czterdzieści minut. No to ja poproszę margaritkę, no. Tewcie, ale my do kina idziemy. Ale margaritkę zjemy. Margaritka, margar-, margaritka jest dobra, bardzo dobra. Zjemy sobie. No dobrze, to ja zapisuję margaritkę dla pani. Yy, dla mnie tą sałatkę grecką. Dobrze, e, to w takim razie czas oczekiwania około czterdziestu do pięćdziesięciu minut. E, czy coś do picia? Nie, bo się śpieszymy. I proszę szybko z tą margaritką, dziesięć minut i ja, ja widzę tą margaritkę. Pani, że to jest kwestia e, kilku, e, kilkunastu minut, bo niestety kucharze się nie rozdwoją, a pizza musi się upiec. A, to ja jednak poproszę sałatkę. Dobrze, dobrze, ja już tutaj, no tak, dobrze. Dziękuję ślicznie panią. Co tak długo? Kelner! Co tak długo?